Witam was serdecznie w kolejnym odcinku z... Nie wiem, z tej gry po prostu. Tak to będę mówić. Także co, moi drodzy, kupujemy sobie, myślę, że działeczka. Myślę, że takie 3 nam wystarczą. Czy coś jeszcze bym kupił? Myślę, że chyba nie. Myślę, że... A może więcej tych działeczek. Dobra, kupię więcej działeczek. Pyk, pyk. Albo ryzyk fizyk, kupię za cały hajs. I postawię je bezpośrednio tutaj. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. A elegancko, niech się kopią na dół. Ja też będę szedł na dół, tak bezpośrednio tym razem. Kopiemy się na dół, na dół, na dół, żeby zabrać jak najwięcej tych rzeczy. Jak najwięcej tych zielonych, tych kryształów po prostu, nie? Tutaj widzę, że o, już tutaj się dokupują, widzę. Bardzo fajnie, bardzo mnie to cieszy w sumie, że się tu dokupują. Tak jakby pomogą mi. Tylko ja nie wiem, czy one mają aż taką moc, żeby się tutaj dokopać. Albo tam do niebieskich, nie? Czy to w sumie ja to... No bo niech będzie... Niech będzie to. Nie wiem, co to daje, ale dobra. Niech będzie. Musiałbym to czytać i przeanalizować, ale mi się nie chce. To jest po prostu szybki odcinek nagrywany. Tak na szybko, żeby po prostu było na zapas dla was. Więc no, bez problemu. Tutaj muszę sobie to wykopać. Pyk, pyk, pyk. No trochę czasu schodzi, jak kopię te lepsze kamienie, no ale trzeba, trzeba, bo musimy zarobić bardzo dużo pieniążków. Zobaczymy, co tutaj będzie. Daj mi kasę, bez tam czytania tego. Kasa jest dobra pod każdym względem. Tutaj pyk, pyk, dobra, pyk, pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. Mamy dopiero 1/4 dnia za nami. A my sobie tutaj kopiemy, moi drodzy. Kopiemy, kopiemy. Nie śpimy przede wszystkim. Przede wszystkim nie wolno nam spać. Na chwilę obecną mamy dużo do roboty. Oni tam cały czas zbierają, podejrzewam. Myślę, że to nawet zabawne, że sobie tyle zbierają. Odcinek się leci i leci, dobrze. Musiałem sprawdzić, czy w ogóle nagrywam, bo byłby fail, jakbym nie nagrywał tego odcinka. A faili nie chcemy, prawda? Zbieramy sobie jak najwięcej tych kryształków. Zielonych, niezielonych. Wiadomo, o co chodzi, prawda? O, pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk.
Chcę kupić sobie lepszego kałacha, więc w sumie nie wiem, czy mi się to w ogóle opłaca, cokolwiek tutaj robię. Czy mi się opłacało kupować te działeczki, które wysadzają tam wszystko w kosmos? Nie wiem, mam nadzieję, że tak. Aczkolwiek no, trzeba będzie to przeanalizować, czy mi się to w ogóle opłaca w jakikolwiek sposób. Połowa dnia za nami, a my ciągle tutaj wydobywamy nasze drogie rzeczy. Dobra, dawaj, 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 dawaj. O, coś tutaj zbieramy cały czas. Jak widać, moi drodzy. No i teraz mamy prostą drogę do tego, żeby się tu gdzieś wydobać. Dobra, daj mi kasa. No, tutaj praktycznie nic nie ma pod nami, nie? No, tutaj byśmy się wkopali, to jak na dół zejdziemy bardzo. Tutaj, okej. Okej, okej, niech będzie, nie jest źle. Jest nawet dobrze. Już się dokopaliśmy praktycznie do niebieskich. No, ale mamy już większość dnia za nami, więc w sumie nic tutaj nie zrobimy ciekawego. Nie wiem, co zbieram. Mam nadzieję, że coś fajnego. To by się przydało zebrać, okej. Tutaj miedź bym zebrał, nie? Tak, miedź jest. To sobie zbierzemy. Zielone kamyczki. O, to bym może zebrał. Chociaż to bardzo długo schodzi. Ile? 27 szafirów. Okej. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, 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 nie przestawaj, dawaj, dawaj. Dobra, to bym wywalił, a zebrałbym sobie te kryształki. I chyba to samo tutaj zrobił. No. O, świetnie. Daj mi te zielone. Świetnie, bardzo świetnie. Dobra, lecę, lecę, lecę. Muszę wydobyć to i wrócić. Myślę, że na spokojnie. Do ogarnięcia to jest. Dobra, siup, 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 siup. Elegancko. Elegancko, moi drodzy, bardzo elegancko. Jeszcze jeden dzionek sobie zrobimy po tym. Tylko niestety nasze działka znikną moździerzowe, więc no nie wiem, czy mi się to opłaca ta inwestycja. Mam nadzieję, że w jakimś stopniu tak. Dobra, wykopiemy tylko to i już wracamy. Ostatni gwizdek będę musiał rozporządzić. Dobra, rozporządziłem, ale mam nadzieję, że wrócą na czas.
Dobra, elegancko. Myk. Tamci dwaj chyba nie dolecą, nie? Dolecą. Nie, nie dolecieli. No nic. Ile zarobiliśmy? 20 tysięcy? 28 tysięcy. Świetnie. Ile mamy łącznie? 30 tysięcy. No fajnie, fajnie. Dużo nie zarobiliśmy, ale zawsze coś. Ile to? 7 tysięcy, czyli 37. No nie nas, no, niestety na tego. Dobra, moi drodzy, co byśmy sobie tu zrobili? W sumie nie wiem, coś byśmy sobie kupili. Chyba nie, nie ma takiej potrzeby, nie? Myślę, że chyba nie. Myślę, że nie będziemy nic kupować, po prostu sobie polecimy szybki dzionek. Jak najszybciej na dół bym sobie poszedł. Zielone, to wiadomo, to bardzo ważne, żeby sobie to wydobyć. Myślę, że gdzieś tutaj bym poszedł. Tak, tutaj jest bardzo dużo fajnych rzeczy do zebrania, przy między innymi właśnie to. I byśmy poszli zobaczyć, co tutaj da nam skrzynka. Dobra, daj mi to. O, niech będzie. Tutaj o, są zielone, bardzo fajne rzeczy. Tutaj zielone, zielone. No elegancko. To sobie zbierzemy szybko. Oni nam tu będą teraz przeszkadzać. Macie sobie, nie wiem, cokolwiek. Mieć macie, o proszę bardzo, dla was wszystko. Żebyście sobie poszli po prostu. Pozbierać jakieś inne rzeczy. Bo ja muszę tu do skrzynki wlecieć. O ile mi się to uda. Nie wiem, co podniosłem w ogóle, że mi się to nie opłaciło. Dobra, o, dużo zielonych, świetnie. Zielone, zielone, robię, robię zielone. Fajne, fajne. Polecam tą gierkę na nudę, żeby się, nie wiem, odstresować albo coś. Bardzo fajna. Jeszcze jakby była bezpłatna, to idealnie, nie? No w sumie nie wiem, na ile obecną kosztuje ta gra na Steamie w sumie. No chyba, nie wiem, czy cena się zmieniła, czy nie. Nie. Ale słabe, ale słabe, ale beznadzieja. Złoty shotgun, ale beznadzieja. Shotguny są słabe. A, w tej grze bardzo słabe. Dobra. Siup. Dobra, myk. O, elegancko, elegancko, bardzo elegancko. W następnym odcinku będziemy robić sobie zadania, myślę. O właśnie, zadania, bo zapomniałem, że są w tej grze. No właśnie, zadania, bardzo ważne. Żeby sobie tam ulepszyć grę, no. Coś, zadania bardzo fajne. Dobra, kopiemy, kopiemy dla nich. Nie wiem, co ja trafiam w ogóle, czy trafiam, czy nie trafiam. Nie wiem. Po prostu lecę.
No może tutaj bym sobie coś podniósł, nic nowego nie ma. No, daj mi kasę. A. Myślę, że kasa jest ok. Nie wiem, czy mi się tu opłaca w ogóle kopać. Nie wiem, ile kasy zarobimy, moi drodzy. Ja myślę, że bardzo mało. Tak po prostu. Dobra. Weźmiemy sobie węgla trochę. Nie szkodzi. O, tutaj jest coś fajnego, może być. No, zobaczmy sobie kasa. Elegancko, elegancko. O, jest tu dużo zielonych. Ale piękna kraina. Chcę tu być. Chcę to wykopać i chcę to zabrać. Ale zielonych. Ile ja mam miejsca w ekwipunku? Wystarczająco jeszcze na te zielone, spoko. Bardzo mnie to cieszy. Nie zabrałem wszystkich, daj mi te. Te dwa zielone się nie mieszczą, ojoj, niedobrze. Wywal mi to, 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 to. Zielone chciałem, nie to. Zielone. Elegancko, elegancja Francja. Dobra, szybko muszę stąd się wydostać. Lecimy, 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 lecimy. Gdzie jest wyjście? W tą stronę? Tak, w tą stronę, spoko. Dobra, moi drodzy, to będzie powoli na tyle. Przypominam o subskrypcji kanału, jeżeli tego nie robicie, żeby pomóc rozwijać kanał, także subskrypcja, like, komentarz w sekcji komentarzy oraz możecie udostępnić, żeby po prostu było śmiesznie. I żeby więcej osób się o tym dowiedziało. Będę bardzo wdzięczny. Tymczasem już powoli czas dobiega końca, tak samo odcinek się za chwilę skończy. Także zobaczymy, ile zarobiliśmy, także w następnym odcinku będą zadanka. Ui! Bum. Bum, bum. O, w ogóle kółkiem można oddalać i przybliżać. No właśnie. Nie wiedziałem o tym totalnie. Czyli można sobie lecieć bardzo daleko stąd. Tu bierzecie zadania, możecie sobie podejść, kliknąć A i bierzecie zadania, nie? Jakby ktoś nie wiedział. Myślę, że mało zarobiliśmy, około 15 tysięcy. No, plus minus. Okej. 45 tysięcy, a stać nas na lepszego shotguna? Nie, chyba tak. Stać nas na shotguna, nie, na kałacha. A ile kosztuje złoty kałach? 40 <clears throat> czy 43 tysiące?
Przepraszam, 143 tysiące. Dobra, kupujemy ametystowy kałacha. Ametystowego kałacha. I lecimy, po prostu lecimy, lecimy, lecimy jak najszybciej. Myślę, że na dół możemy polecieć od razu sobie tutaj. O, i teraz te skały nie są problemem. Te skalniste, no skały skalniste, co ja gadam. No te takie szare skały to nie są problematyczne w ogóle, ani trochę. Mi się podoba, to mi się podoba, bardzo mi się podoba, że już jesteśmy w stanie tutaj sobie się dokopać i jest elegancko, jest pięknie. Życie jest od razu piękniejsze, piękniejsze, jak możemy się tutaj dokopać bez problemu. Bardzo fajnie jest, miło, przyjemnie, prawda? Nie wiem. Tak mi się wydaje. Dobra, kopiemy, kopiemy. Myślę, że cały ten dzień mógłbym po prostu śmiało poświęcić na to, żeby wydobywać lepsze te itemy, a nie tutaj jakiś węgiel. Po co mi ten węgiel, skoro ja mogę zbierać już takie fajne rzeczy jak na przykład zielone, po prostu zielone, zielone, dawaj zielone. Zielone się opłacają. Po prostu. Kurka, kurka. Dobra, cyk, nie, teraz, nie, teraz. No, to musimy wywalić, zebrać to. Jest elegancko. Tu. Nie no, ten kałach jest najlepszy. Gadajcie co chcecie. Ja was nie słucham teraz. <laughs> Najlepsze. Przypominam o subskrypcji kanału, łapce w górę. To bardzo mi pomaga, będę bardzo wdzięczny, także dziękuję wszystkim, którzy zostawili. Żeby po prostu pomóc rozwijać kanał. Bardzo ważne, tak, bardzo ważne. Także przypominam o subskrypcji jeszcze raz, możecie zostawić, jeżeli uważacie, że warto oczywiście. Dzwoneczek, żeby po prostu nie przegapić powiadomień nowych masło maślane, żeby nie zapomnieć, znaczy nie, żeby nie przegapić powiadomień o nowych odcinkach, także bardzo przypominam o tym. Bardzo warto, tak? Dobra, moi drodzy, po prostu będziemy już się kierować ku wyjściowi. Po prostu. Pyk. Daj mi kaskę. Nie w tą stronę oczywiście. A, i miałem wziąć zadania, no tak, zapomniałem. Tu. Pokaż mi, co tu mam kasę. Daj mi kaskę. Jakieś same grosze, ale niech będzie. Tu. Tu. Daj mi kasę. Kaska jest dobra na wszystko. Tak.
Dobra, lecimy. Gdzie jest te wyjście z tej kopalni? Aż tak poszłem na prawo? Albo na lewo? Gdzie jest te wyjście? Tak jakby nie wiem. Chyba też nie w tą stronę. Totalnie nie wiem, gdzie jest wyjście. Chyba nie w tą stronę. Tak mi się coś zdaje. Chyba nie. Dobra, lecimy w drugą stronę. Chyba jednak nie w tą stronę, wiecie. I to jest problematyczne w sumie, że ja nie wiem, w którą stronę trzeba iść. Tak jakby nie wiem. Bardzo mocno nie wiem. Jak się okaże, że to w lewo było, no to troszkę lipa. Chociaż mi się wydaje, że tak, bo tutaj była jakaś ściana taka brązowa, nie? Dobrze mi się wydaje? Ale pracowników nie widzę, no to... Gdzie jest te wyjście? Halo, wyjście, ogarnij się. Jest tutaj, dobrze, dobrze, dobrze. Bardzo dobrze, już miałem przez chwilę wątpliwości, w sumie to duże. Także sobie tu... Co to mi się rozmazało przez chwilę? Co to takie lagi są? Ła. Dobra, siup. Tutaj są jakieś lagi. Co to takie spadki FPS-ów są w tej grze? Co tu się odwala? Przepraszam najmocniej. Ja nie wiem, co tu się odwala. Jakieś ścinki mi się zaczęły pojawiać, nie wiadomo dlaczego. W sumie? Nie wiem, coś tam na dole chyba się wydarzyło dziwnego. Ale ja po prostu chcę jak najwięcej zarobić, a nie tam się będę przejmować tymi lagami. Dawaj, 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 zielony, zielony, elegancko. Super sprawa. Naprawdę polecam. Zielone są najlepsze. Dobra, wylatujemy stąd. Dzwonek, gwizdek. Dobra, siup. 10 sekund. A ja chyba poleciałem za długo, ale nic. Moi drodzy, bardzo wam dziękuję za dzisiejszy materiał. Mam nadzieję, że oglądaliście. Troszkę język mi się zaczął plątać, ale jakoś to wyciągnę. Dziękuję, cześć. Do zobaczenia. Cześć.